Zbliża się już pora świąteczna. Na aktualności zyskuje temat reklamacji, zwrotów prezentów świątecznych zakupionych w sklepie. I tutaj to, jakie uprawnienia będziemy mieli w zakresie zwrotu tego prezentu czy, czy możliwości jego reklamacji, to wszystko będzie zależało od tego, gdzie kupiliśmy ten prezent. W przypadku zakupu towaru przy sprzedaży internetowej mamy czternaście dni od otrzymania tego towaru na jego zwrot, na jego odesłanie z powrotem na adres sklepu, zgodnie zresztą z pouczeniem, które sprzedawca jest nam zobowiązany przedstawić przy zawieraniu takiej umowy. No i tutaj nie musimy się tłumaczyć, dlaczego nie jesteśmy zadowoleni. W każdym wypadku, jeżeli towar nie odpowiada naszym oczekiwaniom, można go zwrócić. Jeżeli ten towar stanie się prezentem świątecznym, czyli jeżeli nabędzie go już inna osoba, no ta osoba już nie korzysta oczywiście z tych uprawnień, bo ona nie zawiera bezpośredniej umowy ze sprzedawcą w sklepie internetowym. Ona tak naprawdę zawiera umowę darowizny z osobą, która jej ten prezent podarowała, więc ona może mieć tylko już pretensje do tego, do tej osoby, od której otrzymała prezent. W przypadku zakupu towaru w sklepie stacjonarnym nie mamy możliwości wymiany towaru. Na przykład jeżeli kupimy za małą koszulę, no nie istnieje tutaj możliwość zwrotu towaru tylko dlatego, że koszula jest za mała. No chyba że tego zwrotu dokonamy w ramach już rękojmi, czyli w ramach gwarancji, bo na przykład sprzedawca nas wprowadzi w błąd co do rozmiaru koszuli. Tylko w takich przypadkach. Oczywiście bardzo często jest tak, że sprzedawcy pozwalają na wymianę towaru, ponieważ nie odpowiada nam naszym oczekiwaniom, szczególnie jeżeli ten towar w ogóle nie nosi śladów używania, prawda, bo przymierzyliśmy i nie pasuje. Więc no, należy pamiętać, że no, jest to pewien ukłon też w stronę konsumentów, no bo sprzedawcy takiego obowiązku nie posiadają na gruncie przepisów prawa. Mitem jest oczywiście, że warunkiem przyjęcia reklamacji czy nawet odstąpienia od, od umowy jest posiadanie paragonu. Paragon jest tak naprawdę tylko dowodem tego, że transakcja miała miejsce, ale ten, to, że transakcja miała miejsce, możemy udowodnić na wiele też innych sposobów, prawda? Na przykład mamy przelew bankowy. Natomiast bardzo często w, w regulaminach sklepów internetowych pojawia się takie postanowienie, że warunkiem zwrotu czy warunkiem reklamacji jest posiadanie paragonu. No i te postanowienia są uznane już przez sąd już bardzo dawno, przez Sąd Konkurencji i Konsumentów za klauzule niedozwolone, czyli które tak naprawdę nie obowiązują.